Mniejsza łazienka. Posprzątam ją za darmo. W tym domu mieszka starsza kobieta. Wnuczka napisała, prosząc o pomoc. Babcia Mary rok temu spadła z 13 schodów. Noga nie działa. To takie smutne. Dzieci pomagały jej przez jakiś czas i wyzdrowiała. Babcia Mary znów chodzi, ale już nie sprzątała. Dzieci się poddały i przestały pomagać. Nikt nie wierzy, że utrzyma dom w czystości. Przestali pomagać. Firmy sprzątania odmawiają przez zagrożenie biologiczne. Babcia Mary w depresji.
Oglądasz.
Musiałam pomóc. Żadna łazienka nie jest dla mnie zbyt brudna. Wiem, jak przytłacza brudny dom. Ale każda transformacja zaczyna się od pierwszego przetarcia. Czasem najlepiej po prostu zacząć. Babcia Mary zasługuje na kolejną szansę.
Oglądasz? Coś miał powiedzieć.
Naprawdę wierzę, że utrzyma to w pięknym stanie.
Nie słyszę. Zaraz to się skończy. Muszę. Nie wiem.
Mogę dokonywać tych przemian, ponieważ mnie wspieracie i obserwujecie.
Gdzie jest ta suszarka?